Pierwszy etap Dakar Classic 2024 to była dla nas prawdziwa lekcja pokory po wczorajszym dobrym prologu. Dzisiaj prawdziwy długi, długi etap, 200 km dojazdówki, następnie 278 km jazdy sportowej i końcówka jeszcze po asfalcie dodatkowe 120 km. Ta poranna dojazdówka poszła jakoś w miarę sprawnie, nawet nie było to zbyt nużące, chociaż startowaliśmy jeszcze po ciemku. Natomiast tak, pierwsza próba regularnościowa poszła nam całkiem fajnie, sprawnie, wszystko działało bez zarzutu. Na drugiej próbie niestety padł nam komputerek do przeliczania tych wszystkich metrów, prędkości i tak dalej. No i połowę odcinka jechaliśmy po prostu na ślepo, na czuja. Poprawiliśmy to na kolejnym odcinku, no ale znowu pech. Jedna z załóg troszkę tak namieszała na samym starcie, tak się wszystko pokiełbasiło. Trzy załogi się tak zamieszały, że znowu musieliśmy jechać bez tego komputerka. No i sprężeni już byliśmy do czwartej próby regularnościowej, że to już musimy naprawdę podgonić, bo dobrze szło, to fajna próba, 90 km, odcinki z prędkościami do 85 km na godzinę, więc byliśmy przygotowani. Dobrze nam się jechało pierwsze 2 km, czy 2,5 i w tym miejscu do taką skarpą zobaczyliśmy, że załoga, która startowała minutę przed nami, w tym miejscu rolowała. No i oczywiście procedura bezpieczeństwa, zatrzymaliśmy samochód, pomogliśmy tej załodze wyjść z samochodu, potem postawić go na koła, odpalić. No i rozjechaliśmy się dalej, więc kolejna próba była jechana już na ślepo, to 90 km to bardzo ciężko jest trafić precyzyjnie w te waypointy. Także jechało się bardzo fajnie, dynamicznie, szybko. Po drodze widzieliśmy jeszcze dwa wydachowane samochody na tym odcinku, więc to naprawdę było dosyć wymagająca próba, zwłaszcza dla samochodów, które są trochę gorzej przygotowane, głównie zawieszeniowo. Także sportowo dzisiaj może nie jesteśmy do końca usatysfakcjonowani, natomiast sama jazda była fantastyczna. My też się spisaliśmy, jesteśmy w dobrej kondycji, samochód bez żadnych zniszczeń, także jutro kolejny etap, pojutrze kolejny etap i jeszcze dużo przed nami, także wynik sportowy też przyjdzie w odpowiednim czasie. Odcinki sportowe były prowadzone w bardzo fajnym terenie. Na początku taki wąwóz z piaskiem, potem luźny szuter. Te odcinki dojazdowe między próbami regularnościowymi to jest zupełnie jeszcze inna przygoda, bo to są dosyć dynamiczne przejazdy, tam nie można się człapać, a dzisiaj były takie podłoże jak po prostu góra kamieni, po prostu góra ostrych kamieni, jeden ślad wyślizgany przez jakieś samochody pewnie lokalne i my po tym śladzie jechaliśmy naszymi rajdówkami, trzeba było też uważać, po prostu coś nie zniszczyć, czegoś nie urwać, czy nie przeciąć opony. Drugi, trzeci etap był taki w stylu WRC, zresztą też podkreślała wczoraj ekipa Dakaru, że to będą szybkie odcinki. Faktycznie były szybkie. Luźny szuter, długie takie zakręty, wielkie takie płaszczyzny tego terenu, także Taka nawigacja była trochę tricky. Kilka razy nam się udało pomylić drogę, trzeba było szybko nawracać na właściwy ślad. No ale to też daje jakiś tam obraz na przyszłość, żeby no, coraz bardziej się szkolić na wjeździe na te azymuty, tak? Dostajemy po prostu kratkę, że za 200 metrów musimy przejąć taki azymut, dróg właściwie nie ma, ewentualnie jakieś ślady na środku pustyni, dzisiaj kamieniste i po prostu trzeba było wybrać dobrą ścieżkę, dobry azymut, żeby dalej jechać. Także dużo dobrej nauki. Myślę, że z każdym dniem będziemy coraz lepiej wykonywać tego typu odcinki.